Berlin, największe miasto w Niemczech, znane z różnorodności kulturowej, ekscytującego życia nocnego i zabytków. Historia Berlina jest ściśle związana z historią Niemiec. Od średniowiecza Berlin był ważnym miastem handlowym, a na przestrzeni wieków rozwinął się w dużą europejską metropolię. Obecnie pozycja Berlina jako stolicy Niemiec jest niepodważalna. Ale nie zawsze tak było, ponieważ były czasy, kiedy inne miasta rywalizowały o tę pozycję. Dziś wszystko o Berlinie, od jego powstania do dziś. Przyglądamy się rozwojowi miasta na przestrzeni dziejów i odpowiadamy na pytanie, dlaczego właśnie Berlin jest stolicą Niemiec. Pierwsza udokumentowana wzmianka o mieście pochodzi z tysiąc dwieście trzydziestego siódmego roku, kiedy to Berlin został wymieniony w akcie darowizny od cesarskiego kanclerza Ottona trzeciego. Powstał on z dwóch średniowiecznych osad kupieckich zwanych Koln i Berlin, które znajdowały się na terenie dzisiejszej dzielnicy Berlin-Mitte. Przetłumaczono z w kropka deepl kropka com ukośnik translate, wersja darmowa. Oba miasta połączyły się w następnych stuleciach, a Berlin stał się małym miastem z kilkoma tysiącami mieszkańców. Następnie, w czternastym i piętnastym wieku, miasto rozwijało się coraz szybciej, głównie dzięki imigracji z okolicznych terenów. W tym czasie Berlin stał się ważnym ośrodkiem handlowym i kulturalnym. W szesnastym wieku miała miejsce reformacja, która doprowadziła do ciągłych sporów między protestantami i katolikami, które jednak ostatecznie zostały rozstrzygnięte na korzyść protestantów. W siedemnastym wieku Berlin stał się miastem rezydencjonalnym elektora brandenburskiego, a tym samym stolicą elektoratu brandenburskiego. Jednak kamień węgielny pod Berlin jako stolicę Niemiec położono w tysiąc siedemset pierwszym roku. W tym roku Berlin stał się stolicą Prus dzięki koronacji Fryderyka i na króla Prus. Kiedy Niemcy zostały zjednoczone po wojnie francusko-pruskiej w tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku, Prusy jako najpotężniejsze państwo również określiły stolicę, a Berlin stał się stolicą Cesarstwa Niemieckiego. Przetłumaczono z w kropka deepl kropka com ukośnik translate, wersja darmowa. W ten sposób pierwsze wybory kanclerza Rzeszy w Zjednoczonych Niemczech odbyły się w Berlinie, podkreślając roszczenia Berlina jako stolicy. Ponieważ równowaga sił nie była jeszcze jasno ustalona, dla Prus niezwykle ważne było pokazanie, że Berlin będzie stolicą cesarstwa, jak się okazało. Wraz ze wzrostem znaczenia Cesarstwa Niemieckiego jako światowej potęgi, Berlin stał się również światowym miastem. W dziewiętnastym wieku Berlin był również naznaczony boomem industrializacyjnym i szybko się rozwijał. W tym samym czasie położono tu podwaliny pod nowoczesność, dokonując znaczących wynalazków w dziedzinie architektury, technologii i kultury. Następnie, podczas drugiej wojny światowej, Berlin stał się stolicą nazistów, a liczne naloty zniszczyły prawie połowę budynków miasta. Po drugiej wojnie światowej Berlin został podzielony na cztery sektory. Wojska radzieckie zajęły większość miasta, wojska amerykańskie zajęły zachodnią część, wojska brytyjskie zajęły północ, a wojska francuskie zajęły południe. Każdy sektor miał swój własny reżim i walutę.
Miasto stało się symbolem zimnej wojny. Podział Niemiec oznaczał jednak, że Berlin nie mógł już pełnić roli stolicy Republiki Federalnej. Frankfurt nad Menem i Bonn były zatem rozważane jako miasta alternatywne. Zwłaszcza Frankfurt mógł zająć miejsce Berlina jako przyszła stolica Zjednoczonych Niemiec. Ówczesny burmistrz Berlina, Ernst Reuter, powiedział, jeśli Frankfurt zostanie stolicą, Berlin już nigdy nią nie będzie. Ostatecznie zapadła więc decyzja, czy Frankfurt zostanie nową stolicą Republiki Federalnej, a tym samym być może na zawsze zastąpi Berlin, czy też Bonn zostanie wybrane jako stolica tymczasowa. Nadburmistrz Frankfurtu był tak pewny zwycięstwa, że założył już dzielnicę rządową i zlecił budowę sali plenarnej dla parlamentu. Głosowanie było bardzo wyrównane, ale ostatecznie członkowie Rady Parlamentarnej wybrali Bonn stosunkiem głosów trzydzieści trzy do dwudziestu dziewięciu. W ten sposób małe Bonn zostało ostatecznie wybrane nie po to, by zastąpić Berlin, ale raczej jako miejsce zastępcze dla Berlina, które miało zostać ponownie wykorzystane jako stolica w przypadku zjednoczenia. W tamtym czasie nie można było nawet przypuszczać, że minie jeszcze wiele lat, zanim stolica zostanie przeniesiona z powrotem do Berlina. Zakończenie zjednoczenia Niemiec trzeciego października roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Federalna, stolica Republiki Federalnej Niemiec. Dziś Berlin jest nie tylko największym miastem w Niemczech i całej Unii Europejskiej, ale także jednym z najważniejszych ośrodków polityki, biznesu i kultury w całej Europie.